Witam wszystkich serdecznie. Ten filmik będzie dotyczył moich rozsad pomidora i powiem, może rozpocznę od początku. <clears throat> W poprzednim filmie widzieliście, jak jest zbudowany taki inspekt, a w tym filmie powiem Wam, jak tutaj uprawiam pomidorki. Tak jak widzicie, już są powtykane znaczniki i rosną pomidorki. Spróbuję przybliżyć. Tak to wygląda. Jest też papryka. To wszystko spędziło pierwszą noc. Dzisiaj jest wtorek, 15 marca. Przepraszam. <laughs> Wiem, że jest wtorek <laughs> i chyba 15 marca. W tym roku trochę się zagapiłam. Zawsze zamawiam obornik tak około połowy lutego z prośbą o dostarczenie obornika pod koniec lutego, ostatnie dni i pierwsze dni marca. Tak do 5 marca. W tym roku mi się to nie udało. Pan po prostu nie dał rady. Przywiózł mi obornik w piątek. Skrzynia była gotowa, dziura była gotowa, więc jak tylko obornik przyjechał, został od razu załadowany i było to wszystko przykryte ziemią. Wbiłam termometr, ten serowarski. Proszę. Pokazuje 40 stopni cały czas. I co chciałabym Wam powiedzieć? Co roku udawało mi się wysiewać pomidory w skrzyni bezpośrednio i nie miałam problemu z kiełkowaniem. Z uwagi na fakt, że ten obornik do mnie dojechał dopiero ten miniony piątek, To około 4 bądź 5 marca wysiałam pomidory do doniczek. W jedną doniczkę jedna odmiana pomidora. One mi w domu zaczęły kiełkować. Takie wychylające, były takie wychylające się z ziemi. Wczoraj już ziemia była też nagrzana do 40 stopni tam wewnątrz. To daje taką temperaturkę. Przyniosłam sobie te wszystkie moje doniczki z pomidorkami i tak po prostu powyjmowałam te doniczki i powrzucałam w środek. Wkopałam w ziemię. Tak to wygląda. Tutaj, jak można zauważyć, w tej skrzyni mam wkopane jedną puszkę i dalej drugą puszkę. W tych puszkach mam zwykłe wkłady takie do zniczy. Zapalam je wtedy, kiedy w nocy ma być taki dość, ma być przymrozek i kiedy już jest obornik, jak to powiedzieć, kiedy ta temperatura lekko zaczyna tego obornika spadać, kiedy on już nie kiedy termometr nie pokazuje mi 40 stopni, a pokazuje mi na przykład 30. To wtedy zaczynam na noc zapalać takie znicze. Dodatkowo na noc na klapę układam styropian i przykładam deską, żeby nie odfrunął. I tak jak widać, są tutaj pomidorki, które muszę powiedzieć, że wczoraj jak je tutaj wsadziłam, przerzuciłam z doniczek do ziemi, to takie miałam wrażenie, że były już zmęczone, ale dzisiaj pięknie te siewki wyglądają. Także będą z tego ładne pomidorki. Za jakiś czas, być może za tydzień, zobaczę, jak będzie im szło. Będę je pikować. Tutaj znów daję cień sobą. Tutaj przyniosłam wczoraj pierwszy raz przyniosłam paprykę. Paprykę zawsze mam w domu, ale że mam jej dość sporo, z każdej odmiany przyniosłam po jednym krzaczku, po jednej sadzonce. I tej papryki, ale nie wyciągałam z ziemi, z doniczki, znów cień, tylko powtykałam razem z doniczką, bo byłam ciekawa, czy papryka też da radę.
I teraz powiem, co zrobiłam z wczoraj na dziś. Po wsadzeniu pomidorków, po wrzuceniu tych doniczek z papryką, zamknęłam klapę i zostawiłam. Około godziny 18 bądź po 18, tak jak już słoneczko zaczyna zachodzić, chyba to było bardziej po 17. Przyszłam do ogrodu i nakryłam klapę styropianem. Nie zapalałam żadnych zniczy. W nocy był mały przymrozek. Rano około 8 godziny przyszłam tutaj z duszą na ramieniu, bo wiedziałam, że nie miałam zapalonych zniczy. Zdjęłam styropian z klapy. Delikatnie wyciągnęłam termometr, nie otwierając za bardzo klapy. Spojrzałam na termometr i bardzo miło byłam zaskoczona, bo było na termometrze między 12 a 13 stopni. Czyli ciepło się pięknie tutaj trzymało. Ciepło oddaje obornik i ciepło też oddaje, przytrzymuje ta ziemia, ona oddaje też to ciepło, bo z dołu grzeje obornik, a z góry jest cały czas piękne słoneczko i to też nagrzewa. Teraz muszę uważać w ciągu dnia, szczególnie jak jest tak cichutko, nie ma tego chłodu w powietrzu, muszę uważać, żeby nie przegrzać tych sadzonek w ciągu dnia. Jeżeli jest za ciepło, jeżeli jest powyżej 20 stopni, wtedy biorę sobie po prostu zwyczajny patyczek i wkładam między klapę a skrzynię, że jest taka malutka szparka. Jest cyrkulacja powietrza. Dzisiaj myślę, że raczej na pewno dzisiaj zajmę się tą drugą skrzynią, ponieważ w domu mam sporo papryki na oknie kuchennym i rozsadę selera. I dzisiaj przyniosę tę paprykę i powrzucam właśnie do tej drugiej skrzyni.
Powiem tak, zawsze robię więcej rozsady pomidora, bo nigdy nie wiem, czy któryś mi po prostu nie wyrośnie zbyt marny, bądź po prostu coś mi nie wyjdzie. I zawsze zazwyczaj co roku mam za dużo sadzonek i zawsze rozdaję. Tak tutaj się dobrze to wszystko sprawuje w tym inspekcie. Naprawdę zachęcam wszystkich, którzy mają tę możliwość, mogą taką skrzynię sobie zrobić, że to jest bezkosztowo w użytkowaniu późniejszym. Pierwszym kosztem są materiały, z których się skrzynię buduje i jakimś właściwie, czy obornik jest kosztem? Nie wiem. Za zrębkę, jeżeli się chce, to też do ogrodu i trzeba ją kupić, też trzeba zapłacić. A za obornik płacę tylko za paliwo. I ten obornik, on nie jest zmarnowany, bo on w tej dziurze, on teraz pracuje, daje ciepło, a po sezonie na jesień wyciągamy go z tej dziury i zawozimy do kompostownika. I mieszamy z tym, co tam już nam się uzbierało w czasie sezonu w kompostowniku. Także ten obornik nie jest zmarnowany absolutnie. Ja go dalej wykorzystuję, on potem wraca, ale wraca już pod nagrządki, pod drzewka i tak dalej. Także nie mamy tutaj żadnych kosztów związanych z prądem. Koszt tych wkładów nie jest tak jakiś gigantyczny. Poza tym nie jest tak, że co noc trzeba je zapalać. Jeżeli zadbamy o to, żeby odpowiedniej grubości były ściany. Tutaj jest akurat sztukowany styropian, <laughs> już taki trochę zmęczony, ale jeżeli tutaj dobrze upchamy styropian, jeżeli klapę na noc zabezpieczymy styropianem z wierzchu, to nic się absolutnie nie dzieje. Może nawiążę do tamtych dawnych czasów, jak to było za czasów mojego dziadka. Wtedy też przecież wtedy były zimy i były mrozy i obornik był bardziej czysty, nie było tej słomy aż tak dużo, więc była jeszcze wyższa temperatura. I tak jak mój tato opowiadał i moja mama, to właśnie moja mama powiedziała, że plotła z tej słomy takie maty i te maty służyły właśnie do okrywania tych inspektów w te takie Chłodne noce. Więc jeśli ktoś z Was ma słomę, tylko to musiałaby być taka słoma koszona ręcznie, żeby sobie zapleść taką matę, to myślę, że to będzie alternatywa dla tego styropianu. Teraz trudno jest o taką słomę. Słoma jest prasowana, ona jest połamana. Nie jest taka jak kiedyś, że to snopki stały całe i można było z tego pięknie pleść. Za jakiś czas, myślę, że tak raz w tygodniu, może w poniedziałki, wtorki, dziś jest wtorek, może tak za tydzień w poniedziałek bądź we wtorek przyjdę, nagram krótki film, jak wyglądają te moje sadzonki. Pokażę Wam sadzonki z tej skrzyni, czyli pomidory, i z tej drugiej, do której wyląduje seler, do której wyląduje też papryka, bo tę paprykę stąd też przeniosę do tego drugiego. Dojdzie mi, mam zamówiony już drugi termometr, ten taki, który wbijam w glebę, ale serowarski, nie doglebowy. Nie kupujcie termometrów doglebowych, sprawdzałam na Allegro, są strasznie drogie, kosztują 150 dobrych złotych. Taki zwyczajny, tarczowy, serowarski po prostu jest wystarczający. On też świetnie zmierzy temperaturę. To nie jest apteka, żeby zmierzyć temperaturę do dziesiątej, do 1/10 po przecinku, ile wynosi, jak jest wahanie między dopuszczalne jest takie nawet do 2-3 stopni pomyłki, może i nawet 5 przy takim doglebowym pomiarze. Gorzej z tym termometrem, który mierzy nam temperaturę tutaj w środku, w skrzyni tego powietrza. Natomiast ten doglebowy nie jest tak straszny, nie jest tak straszna ta pomyłka, jeżeli tam będzie wskazywało troszeczkę między te 2 a 4 stopnie za dużo czy za mało. To nie jest aż takie straszne. Myślę, że to na dzisiaj wystarczy. Serdecznie zachęcam do takich inspektów. Dodam tylko, że jak moje papryki i pomidory wylądują w tunelu, to w każdej skrzyni wysadzę arbuza, bo tak jeszcze wykorzystuję. W zeszłym roku tak wykorzystałam skrzynię, że wsadziłam arbuza. Było mu tutaj bardzo dobrze.
A w tym roku już mam dwie skrzynie, więc w dwóch skrzyniach będą arbuzy. Oczywiście będę robiła jeszcze rozsadę ogórka, cukinii, dyni i arbuza też w tej drugiej skrzyni razem z papryką. Papryki mam mniej, pomidora zawsze mam dużo więcej, więc w tamtej skrzyni drugiej zmieści mi się papryka i pozostałe rozsady, a w tej skrzyni będą tylko pomidory. Serdecznie pozdrawiam, zachęcam do takich eksperymentów, bo szukałam, patrzyłam w internecie na różne rozwiązania. Ludzie kupują kable elektryczne. Ja wiem, to są ci, którzy nie mają wyjścia, ale myślę, że warto udać się w okolicę waszą i poszukać kogoś, kto ma konie, zapytać i dogadać się. Pozdrawiam. Do usłyszenia.